Hej, hej, dzisiaj materiał nieco innego typu, a mianowicie, jak już pewnie widzicie po tytule, pojedziemy sobie w góry. Zaczynam zasłużony urlop i pomyślałem, że warto by było go jakoś fajnie wykorzystać. Miałem co prawda nieco wydatków ostatnio i musiałem się trochę zastanowić, czy wyjeżdżać, czy nie wyjeżdżać, ale jak już jest wolne, to lepiej wykorzystać, prawda? Pojedziemy sobie w góry i pojeździmy trochę na snowboardzie. A może spróbujemy pojeździć na snowboardzie, bardziej nauczyć się jeździć na snowboardzie, dlatego że w zasadzie na takim wyjeździe byłem tylko raz w życiu. Było bardzo fajnie i było trochę boleśnie, ale spróbujemy to w tym roku zmienić. Zapraszam Was na jazdę razem ze mną. No i widzimy się rano. Hej! Dzień dobry. No chyba że nie lubicie za wcześnie wstawać, tak jak ja. W każdym razie pora się szykować. Nie ma czasu do stracenia. Teraz pewnie będzie jakiś mały montaż z trasy.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
Mały przerywnik w trasie. Wiecie, co odkryłem po y, dwóch latach jeżdżenia samochodem? Że tempomat jednak działa. No, ważne, że w końcu odkryłem. Jedziemy dalej.
It sound right, boy.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound.
Mała przerwa na jedzenie, bo trasa długa. Niestety przegapiłem zjazd i nie dojechałem do restauracji, do fast foodów typu K F C. No ale zawsze jest Orlen. Jedziemy niedługo dalej. Mały update'ek. Bierzecie hot doga z Orlenu z sosem amerykańskim. Zaopatrzcie się trochę w wodę. No hej, jesteśmy już zameldowani w pokoju. Niestety y, warunki nie są nazbyt komfortowe. Miejsca za dużo nie ma, ale wystarczy. Nie przyjechaliśmy tutaj, żeby siedzieć w pokoju, ale przydałby się trochę lepszy widok, bo tutaj wiele nie zobaczymy. Pokażę Wam, jak to wygląda z jadalni.
Okej, jesteśmy już zameldowani. Wszystko przeniesione do pokoju. Ech, trzeba było wjechać na parking, nie było tak łatwo, ale się udało. Teraz idziemy wypożyczyć jakiś sprzęt, kupić karnet, no i trochę pozjeżdżać. Miejmy nadzieję, że bez obijania się za bardzo. Hej, hej. Sprawozdanie ze stoku. Nie idzie najlepiej, <laughs> więc nie nagrywam szusowanka z racji tego, że boję się coś zgubić. Wolę się jednak skupić na śniegu. Tym bardziej, że no niełatwo się na nim utrzymać. No ale nic, potrenujemy. Okej, mała chwila odpoczynku. Jedziemy sobie wyciągiem. O, jaka ulga. No i pomyślałem, że popatrzymy sobie trochę na widoczki. Hej, no to jesteśmy po pierwszych tak dwóch, trzech godzinach jazdy i nogi już mi krzyczą z rozpaczy. <laughs> Nie wiem, jak to będzie jutro, bo jutro będzie cały dzień. No ale mam nadzieję, że wytrzymam. Mega męczące, ale daje fajną frajdę. Do zobaczenia jutro. Hej. Dzień drugi. Dzisiaj wychodzimy na mały spacer. Pomyślałem, że nie ma co tak od razu wskakiwać na stok, bo fizycznie pewnie nie wytrzymam całego dnia. Uznałem, że przejdziemy się na spacer. Pokażę wam trochę Zieleńca. A właśnie, mówiłem, że jesteśmy w Zieleńcu? Nie pamiętam. W każdym razie postaram się zrobić kilka ujęć, tak żebyście zobaczyli, jak to tutaj wygląda. A jest całkiem przyjemnie.
Okej, zaczynamy dzień drugi na stoku i myślę, że spróbuję nagrać coś ze zjazdów, choć mam trochę obawy, ale jak się poczuję w miarę pewnie, to spróbuję coś skleić. Do zobaczenia na trasie. Mały update a propos nagrywania zjazdów. Nic z tego nie będzie. Niestety selfie stick nie wytrzymał. I dał, dał za wygraną jeszcze przed jazdą. No trudno, obejdziemy się widoczkami.
Dzień drugi właściwie za nami. Zakończyłem go nieco wcześniej niż wczoraj, bo nogi odmawiają już posłuszeństwa. Plus mały wypadek. Nieco bolesny wypadek. <laughs> Trochę daje się we znaki. No ale nic, jak pewnie widzieliście na ujęciach, dzisiaj, jako że jest niedziela, przyjechało dość dużo ludzi i było dość tłoczno. Wydaje mi się, że przez to, że było właśnie tak dużo ludzi, niektóre miejsca na trasach były bardzo mocno wyjeżdżone, przez co ten, ten sypki śnieg był starty, rozrzucony gdzieś na bok i na tych krótkich fragmentach śnieg był twardy jak kamień, przez co bardzo trudno było się na nim utrzymać i w ogóle zahamować. No i też właśnie na takim, na takim kamienistym śniegu miałem ten wypadek. No ale cóż, nie jest aż tak tragicznie. Myślę, że jutro jak się już wymeldujemy, to jeszcze trochę pojeżdżę, tak żeby skorzystać z tych ostatnich chwil. No i będziemy wracać do domu.
Wyjazd, myślę, już jest udany, ale jeszcze trochę dociągniemy. Do zobaczenia jutro. No to małe podsumowanie dnia trzeciego. A mianowicie, myślałem, że jeszcze trochę pojeżdżę, ale jak się obudziłem i zszedłem po schodach na śniadanie, to nogi zaczęły mi krzyczeć. Nigdy więcej. No i uznałem, że tego trzeciego dnia jednak już nie pojeździmy, dlatego że czeka mnie bardzo długa trasa z powrotem. Ładnych kilka godzin jazdy. Sprzęt pooddawany, wszystko jest opłacone, mamy z głowy. No i możemy jechać. Mam nadzieję, że wyjazd się podobał. No i też wyjeżdżajcie. Bardzo fajnie się jeździ, dużo frajdy, ale bądźcie ostrożni, bo no, nie, nie jest tak łatwo, jak się wydaje. <laughs> Do zobaczenia. Hej. Jeszcze taki mały bonus na sam koniec. Jak zjedziecie z Zieleńca na dół, no nie, nie jest to daleko, kilka kilometrów, dojedziecie do miejscowości Duszniki Zdrój. Jest tam trochę hoteli, trochę restauracji. To jest chyba takie uzdrowisko, bo w jednym miejscu jest też pijalnia jakiejś wody źródlanej bodajże. I w jednym miejscu jest bardzo fajna restauracja, tuż przy strumyku. Idziemy teraz takim mini mostkiem. Bardzo fajnie to wygląda. I z tej strony, zaraz przy samym strumieniu, jest restauracja. Nazywa się Dobre Smaki. Warto tam wpaść. Bardzo dobre jedzenie. Gdybyście kiedyś tutaj podjechali, to polecam. No i to będzie na tyle. W zasadzie chyba nie ma już tutaj <laughs> więcej nic do pokazania. Mam nadzieję, że materiał się albo przydał, albo podobał, albo jedno i drugie. No i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!